Cześć, tu Misza Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia kolejnego materiału publicystycznego, materiału, w trakcie którego chciałbym opowiedzieć Wam o swoich przemyśleniach dotyczących rozstrzygania remisów w grach planszowych. To jest pierwszy materiał serii poświęconej remisom, tiebreakerom w grach planszowych, bo jest to temat na tyle szeroki, że zaplanowałem podzielenie go na kilka różnych części. Seria publicystyczna na Wojennik T V swego czasu była dosyć mocno rozbudowana, znaczy był taki moment, że intensywnie nagrywałem filmy z tej serii, od dłuższego czasu ich nie było, w związku z tym czas to zmienić. Jeśli chodzi o remisy w grach planszowych, to jest to temat, który często pojawia się gdzieś w dyskusjach, zarówno na forach, jak i również przewija się pewnie przy planszowych stołach, bo pewnie nie jeden z Was, nie jedna z Was była świadkiem sytuacji, uczestniczyła w rozgrywce, w której nagle na koniec po dwóch, trzech godzinach rozgrywki okazuje się, że dwóch albo nawet więcej graczy remisuje, ma dokładnie taką samą liczbę punktów i nagle powstaje pytanie, co dalej, kto wygrał. I dzisiaj w trakcie tego filmu chciałbym zastanowić się wspólnie z Wami nad tym, czy w grach planszowych potrzebujemy w ogóle tiebreakerów. Będę wykorzystywał, używał raczej tego angielskiego terminu tiebreaker, bo oczywiście mamy również polski odpowiednik, czyli sposób rozstrzygania, rozstrz-, rozstrzygania remisu, ale tiebreaker jest po prostu zwrotem krótszym, w związku z tym to tego używać będę w trakcie tego materiału, bynajmniej nie dlatego, że jestem fanem anglojęzycznych zwrotów, po prostu jest tak wygodniej. Jak to jest właśnie z tymi tiebreakerami? I wpierw, jak zawsze w trakcie tego typu materiałów publicystycznych, chciałbym zacząć od początku, czyli od zastanowienia się w ogóle, czym jest remis w grach planszowych, bo zanim przejdę do punktu, w którym postaram się wspólnie z Wami zastanowić nad tym, czy w ogóle potrzebujemy tiebreakerów w grach planszowych, chciałem zastanowić się w ogóle nad tym, co jest traktowane jako remis. Remis mianowicie, przynajmniej w tym takim bardzo ogólnym ujęciu, będzie sytuacją, w której wraz z zakończeniem rozgrywki dwóch lub więcej graczy spełnia wymogi określone w zasadach jako te warunkujące odniesienie zwycięstwa w partii. I warto powiedzieć, że gry planszowe są na tyle szeroką kategorią, że mamy bardzo różne rodzaje sposobów rozstrzygania tego, kto jest zwycięzcą.
Mamy gry, w których będziemy zbierać punkty, czyli na końcu gry zwycięzcą zostaje ten, kto zbierze najwięcej punktów. I to jest najpowszechniejsze z sposobów, który występuje w grach planszowych, rozumianych jako szeroka gama wszystkich tych gier, którymi zajmujemy się w ramach naszego hobby. Mam tutaj także na myśli wszelkiego rodzaju gry karciane, jak i również różnego rodzaju gatunki w ramach gier planszowych, takie jak gry euro, jak Ameri, w których też czasami zbierać będziemy punkty. Ale co do zasady raczej to będzie jednak element występujący głównie w grach typu euro. Mamy gry, które powodują, że zwycięzcą w danej rozgrywce zostaje ten, kto jako pierwszy zrealizuje jakiś cel, którym niekoniecznie musi być zebranie punktów. To może być na przykład zajęcie jakiegoś punktu na mapie, na planszy, albo rozwój jakiegoś wynalazku, jakiegoś osiągnięcia cywilizacyjnego. To może być ktoś, kto jako pierwszy dotrze do jakiegoś punktu na mapie, albo kto jako pierwszy na przykład przekroczy linię mety w trakcie trwania wyścigu. Więc sytuacji, w których mamy do czynienia z bardzo jednakowym traktowaniem różnych warunków zakończenia gry, jednak będzie tego na tyle dużo, że nie jesteśmy w stanie wszystkiego wrzucić do jednej szufladki. Musimy w tym przypadku mimo wszystko pojęcie remisu traktować bardzo szeroko, przez pryzmat bardzo różnych kryteriów, które do takiego remisu mogą doprowadzić. I teraz tym remisem może być sytuacja, w której dwóch lub więcej graczy osiąga ten sam cel, który warunkuje zwycięstwo w grze w tym samym momencie, na przykład przekracza linię mety w trakcie tej samej kolejki, albo na końcu gry okazuje się, że ci gracze mają dokładnie tę samą zdobycz punktową. Siłą rzeczy w związku z tym w niektórych grach planszowych remis będzie bardziej namacalny, czyli będzie bardziej intuicyjny i będzie widać, że dwóch graczy remisuje, a w niektórych niekoniecznie. Jeżeli bowiem mamy do czynienia z grą wyścigową, w której zwycięzcą zostaje ten, kto jako pierwszy przekroczy linię mety, albo na przykład ktoś, kto ma zbudować siedem kramów, jak w Dolinie Kupców, zostaje zwycięzcą, to jesteśmy w stanie na bieżąco pilnować i patrzeć na to, kto w danym momencie jest liderem. Jeżeli natomiast mamy gry, w których zliczamy punkty i to zliczamy je zarówno w trakcie trwania jak i partii, jak i po jej zakończeniu, czyli w trakcie ostatecznego scoringu, to czasem będzie tak, że gracze przy stole nie wiedzą dokładnie, kto jest liderem, kto w tym momencie ma najwięcej punktów. Jasne, można to czasami liczyć, ale czasami tego się policzyć nie da, bo gramy na przykład z ukrytymi celami, kiedy to nie jesteśmy w stanie w żaden sposób jednoznacznie stwierdzić, że ktoś w danym momencie jest liderem i że ten ktoś w tym momencie, gdyby gra się skończyła, został zwycięzcą. Więc mamy remisy, jakby to nazwać, bardziej oczywiste i mniej oczywiste. I teraz dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w sytuacji, w której mamy do czynienia <clears throat> z tym remisem bardziej oczywistym, Gracze w trakcie trwania partii, wiedząc, jakie są potencjalnie inne tiebreakery, mogą dążyć do realizacji celów drugorzędnych, które mogą co do założenia stanowić języczek uwadze w, uwagi w sytuacji dokładnie takiego samego osiągnięcia punktowego albo spełnienia warunków zwycięstwa w tym samym momencie. Jest to o tyle istotne, że w takich konkretnych przypadkach jasno postawione tiebreakery mają moim zdaniem zdecydowanie większy sens niż w sytuacji, w której totalnie nie wiemy, jak wygląda aktualna sytuacja punktowa, albo wiemy orientacyjnie, a na końcu okazuje się, że jest faktycznie tiebreaker, bo tu ciężej jest dokonywać świadomych ruchów mających na celu przybliżenie nas do realizacji celu podstawowego i przy okazji asekuracyjnie realizacji celu drugorzędnego, który może stanowić tiebreaker. Więc choćby z tego względu sytuacje w grach będą bardzo różne i to, czy gra powinna posiadać tiebreaker, czy nie, moim zdaniem powinno być także uzależnione od tego, na ile gracze w trakcie trwania rozgrywki są w stanie przewidzieć to, jak może wyglądać ostateczna punktacja w oparciu o to, jak toczy się rozgrywka. Jeżeli takiej możliwości albo nie ma, albo jest ona mocno ograniczona, to pytanie, czy tiebreakery w tym przypadku mają większy sens. Ok, jeżeli mamy świadomość ich istnienia od początku, to wtedy troszkę można byłoby polemizować z faktem, czy taki tiebreaker na pewno jest potrzebny, bo przecież można byłoby powiedzieć, że w takiej sytuacji gracz będzie skupiać się przede wszystkim na celu pierwszorzędnym i to właśnie ten cel powinien realizować. No ale z drugiej strony można powiedzieć, wiedząc, że jest taki tiebreaker, ten gracz będzie także miał z tyłu głowy, że na przykład musi oszczędnie gospodarować konkretnym zasobem, który może być jakimś tam tiebreakerem. Mówię o tym wszystkim, dlatego że gry są bardzo różne i to, czy w danej grze tiebreaker jest uzasadniony, czy nie, bo tak bym do tego podszedł, w dużej mierze zależy od tego, jak skonstruowany jest mechanizm wyłaniania zwycięzcy. I teraz powiedziałem dużo o grach, które bazują na punktach, powiedziałem dużo o grach euro, ale to nie jest cały świat gier planszowych. Mamy jeszcze całą masę innych gier, w których remis niekoniecznie oznacza dokładnie takiej sytuacji, dokładnie takiej samej sytuacji po obu stronach stołu. Mamy bowiem całą na przykład bardzo rozległą rodzinę, bardzo bliską memu sercu gier wojennych, w których remis jest bardzo często efektem odgórnego spełnienia lub niespełnienia pewnych warunków określonych w scenariuszach albo w zasadach rozgrywki kampanijnej. I o ile w przypadku gier euro jako remis w zdecydowanej większości przypadków traktować będziemy sytuację, w której dwóch albo więcej graczy ma dokładnie tyle samo punktów albo zrobiło coś w tym samym momencie, o tyle w grach wojennych remis bardzo często będzie Rozstrzygnięciem, który, rozstrzygnięciem, które jest efektem niespełnienia albo spełnienia pewnych celów przez obie strony. I przykładowo, jeżeli mamy na przykład, na przykład jakąś grę o oblężeniu, jeżeli strona atakująca nie zdoła sforsować murów obrońcy do tury X, ale jednocześnie nie poniesie strat na poziomie przekraczającym Y, to gra kończy się remisem. Albo jeżeli obydwie strony wyeliminują jednostki przeciwnika w taki sposób, że rozstrzał punktowy między obydwiema stronami wynosi nie więcej od dziesięciu punktów. Albo jeśli któraś strona, która jest ewidentnie w ofensywie, zajmie do tury X dziesięć punktów, dziesięć miejsc z dwunastu, to wtedy gra kończy się remisem, bo jakby zajęła dwanaście, to by wygrała. W grach wojennych to się często zdarza. Wtedy bardzo często warunki zwycięstwa są ustalane w oparciu o to, jak historycznie przebiegła konkretna bitwa, konkretna kampania i w zależności od tego, jak gracze sobie poradzili w trakcie trwania rozgrywki, czy poradzili sobie lepiej, gorzej, czy tak samo, definiowane jest to, czy zdołali zwyciężyć w trakcie trwania tej partii. To powoduje, że w grach wojennych z tiebreakerami będziemy mieć do czynienia zdecydowanie rzadziej niż w grach euro. I warto o tym pamiętać, kiedy przechodzimy już teraz do tej środkowej części, w trakcie której chciałbym opowiedzieć albo zastanowić się wspólnie z Wami nad tym, czy w każdej grze planszowej na pewno tiebreaker być powinien. I jak sami się domyślacie, odpowiedź brzmi nie. Nie powinien w każdej grze planszowej taki tiebreaker występować, bo ja osobiście, szczerze mówiąc, nie wyobrażam sobie sytuacji, w której w grach wojennych, do których znowu się odwołam, występował tiebreaker w każdym absolutnym tytule, w każdym absolutnie rozgrywanym scenariuszu. Czasami faktycznie te scenariusze będą zero-jedynkowe, czyli albo ktoś wygra, albo ktoś przegra. Ale czasami będzie tak, że będzie też tak, że obie strony na przykład zadały sobie wysokie straty, ale nie na tyle duże, żeby przesunąć, żeby przeciągnąć szalę zwycięstwa na swoją stronę. W takiej sytuacji dochodzi do remisu i teraz nie widzę za bardzo sensu, żeby w tych konkretnych przypadkach wprowadzać dodatkowe obwarowania, dodatkowe zasady specjalne mówiące o tym, że ktoś jednak wygrywa, bo spełnił jakiś mikrocel. Jasne, czasami to występuje w grach, na przykład w celu zniuansowania rozgrywki albo w celu dorzucenia jeszcze pewnych celów strategicznych, które występują albo mogą wystąpić w grze, a które mają oddawać jakiś aspekt historyczny, ale zasadniczo w grach wojennych tych tiebreakerów będzie mniej. W grach euro albo w innych rodzajach gier aniżeli gry wojenne tiebreakery występować będą częściej. I teraz ponownie, czy one są na pewno w każdym przypadku uzasadnione? I odpowiedź ponownie moim zdaniem brzmi nie. Czyli nie w każdej sytuacji tego typu tiebreaker powinien w ogóle występować.
Dlaczego nie? Dlatego, że w pewnych grach, w których mamy do czynienia z bardzo dużym rozstrzałem, czy też z bardzo dużym potencjałem do nabijania punktów, na przykład jeśli wyniki końcowe graczy oscylują w, wynika, w granicach trzystu do czterystu punktów i finalnie dwóch graczy po trzech godzinach rozgrywki zdobywa dokładnie tę samą liczbę, to szczerze powiedziawszy, to czy ktoś wydał jedną sztukę złota więcej od przeciwnika, na tym etapie nie powinno już mieć żadnego znaczenia. Co innego, jeżeli mamy do czynienia z grą na przykład graną do dziesięciu punktów albo do siedmiu punktów, albo jeżeli z natury, jeżeli z natury albo siłą rzeczy w danej grze remis występuje o wiele częściej niż w sytuacji, w której mamy do czynienia z bardzo dużym rozstrzałem punktowym. Wtedy tego typu tiebreakery są o wiele bardziej uzasadnione. Wtedy gracze świadomi tego, że może dojść do sytuacji remisowej, będą jednak mieli z tyłu głowy konieczność grania także na ten drugorzędny cel, który może stanowić tiebreaker. Oprócz tego trzeba brać pod uwagę też fakt, że niektóre gry są grami z potencjałem turniejowym. To znaczy, że w niektórych grach dostrzega się potencjał do tego, żeby na przykład organizować turnieje, organizować ligi, rozgrywki w daną grę. I jeżeli faktycznie gra ma tego typu potencjał albo wydawca ma tego typu ambicje w stosunku do danej linii wydawniczej, to nie tworzenie tiebreakera, nie dodawanie tiebreakera do gry planszowej tego typu jest problematyczne. Jak w takiej sytuacji w grze kompetytywnej wyłonić zwycięzcę? Jakiś tiebreaker jest w takiej sytuacji potrzebny. I w związku z tym czasami nawet w grach wojennych są też wskazywane tiebreakery, które mają na celu rozstrzygnięcie zwycięstwa, ale troszkę chyba są one zaszywane właśnie po to, żeby można było koniec końców powiedzieć, jednak X wygrał i X przechodzi dalej, albo X dostaje dwa punkty w lidze, a Y przegrywa na tiebreakerze. Jeżeli tego nie ma, to ciężko jest w ogóle brać pod uwagę organizację jakichkolwiek rozgrywek kompetytywnych albo jakichkolwiek rozgrywek ligowych, no chyba że mówimy o grze, której czas rozgrywki trwa pięć minut, to wtedy można to bardzo prosto zaopiekować na zasadzie rematchu i sprawdzenia, kto sobie poradzi lepiej w trakcie ponownej, w trakcie ponownej partii. Natomiast wydaje mi się, że mimo wszystko w sytuacji, w której mamy grę, która niekoniecznie ma być grą ligową, to tiebreaker występuje, występować powinien wtedy, kiedy mamy troszkę mniejszy rozstrzał punktów, kiedy mamy częściej występującą sytuację remisową i jednocześnie, jeżeli ten tiebreaker jest fajnie skorelowany z tym, co robiliśmy w trakcie trwania partii. Bo chyba najsłabsze sytuacje w trakcie grania w różnego rodzaju gry to są te, w których po trzech albo czterech godzinach wyrównanej rozgrywki i, o, i kiedy okazuje się, że na czymś remisu, że remisujemy w rozgrywce na punkty, sprawdzamy trzy kolejne tiebreakery i w ostatnim tiebreakerze jest mowa o tym, że ten, kto ma więcej drewna, ten wygrywa. No, to oczywiście może być momentami frustrujące, aczkolwiek też pytanie, na ile Na ile bardzo nam zależy na tym, żeby na koniec rozgrywki zawsze móc wyłonić zwycięzcę. Bo teraz ponownie, od czego zależy to, czy w grze chcemy korzystać z tiebreakera, czy nie? Zależy w dużej mierze od tego, jakie jest nasze nastawienie do rozgrywki. I tu każdy chyba sobie sam powinien na to pytanie odpowiedzieć. Czy gramy po to, żeby wspólnie spędzać czas, czy gramy też wspólnie, czy gramy też po to, żeby mimo wszystko powalczyć o sukces. Siłą rzeczy, kiedy siada się do gry planszowej, to ten aspekt społeczny, aspekt wspólnego spędzania czasu jest niezwykle istotny, ale jednak ta żyłka rywalizacyjna też dla wielu z nas ma duże znaczenie. Ja też siadam do gry po to, żeby wykręcić jak najlepszy wynik i żeby koniec końców w miarę możliwości wygrać. Oczywiście nie po trupach, bo to nie jest dla mnie najważniejsza rzecz na świecie, ale jednak miło jest zakończyć grę jako zwycięzca. I ja osobiście lubię, kiedy są tiebreakery pozaszywane w grach planszowych, ale to jest w dużej mierze też kwestia indywidualnych preferencji. I co ciekawe, swego czasu na forum gier planszowych była nawet tego typu sonda, na podstawie której bardzo prosto zapytano graczy o to, czy akceptują sytuację, w której jest możliwość dzielenia się zwycięstwem, czy może jest potrzeba, żeby w grze zawsze występował tiebreaker, który sprawi, że ktoś zawsze stanie się zwycięzcą, a inni przegrają. I wyniki były bardzo zbieżne, znaczy były bardzo wyrównane. To znaczy, że z, jeśli dobrze pamiętam, osób, które twierdziły, że potrzebują bezwzględnie jakiegoś tiebreakera, było czterdzieści cztery procent, a pięćdziesiąt sześć procent twierdziło, że nie potrzebuje takiego tiebreakera i dopuszcza sytuację, w której osoby dzielą się zwycięstwem. Więc wyniki bardzo wyrównane, co tylko pokazuje, jak duża polaryzacja występuje w tym obszarze. W związku z tym pytanie podstawowe, które wszyscy chyba powinni sobie zadać, jest takie, czy jest to dla nas jakiś problem w grupie, w której gramy, czy nie. Jeżeli jest to dla nas problem, to możemy równie dobrze umówić się w trakcie trwania rozgrywki, że nie stosujemy tiebreakera, czyli nawet jeśli w instrukcji mamy wpisane jakieś zasady rozstrzygnięcia zwycięstwa, to nie bierzemy ich pod uwagę i na końcu dzielimy się po prostu zwycięstwem, uznając, że po trzech czterech godzinach rozgrywki nie ma sensu się kłócić o to, kto został z większą liczbą kukurydzy. Jeśli natomiast jesteśmy bardziej kompetytywnie nastawieni albo chcemy po prostu grać zgodnie z literą prawa, zgodnie z tym, jak instrukcja została napisana, zasady zostały pomyślane, to wtedy po prostu możemy stosować te tiebreakery. Ja z tym też większego problemu nie mam, choć lubię, kiedy te tiebreakery są, o ile one są faktycznie logiczne. Bo jeżeli widzę grę, w której mamy dokładnie ten sam wynik punktowy, a na końcu decyduje coś z czapy, to niekoniecznie się z tym czuję komfortowo. Wolałbym, żeby to miało ręce i nogi. Natomiast bardzo nie lubię sytuacji, w której instrukcja w ogóle nie mówi o tym, co się dzieje w przypadku remisu.
Dzisiaj rzadko już są tego typu projekty planszowe, ale jeszcze parę lat temu na porządku dziennym były instrukcje, które w ogóle nie mówiły o tym, co się dzieje w przypadku remisu. Nie wspominały ani o tym, że gracze dzielą się zwycięstwem, ani o tym, czy jest jakiś tiebreaker. No i gracze pozostawiali w próżni. Więc tego nie lubię, wolę, żeby zasady już jednoznacznie stwierdzały, co w takim przypadku się dzieje. Nie mam problemu z obydwoma rozstrzygnięciami, choć wolę jednak sytuację, gdy gra wprost mówi, kto zostaje zwycięzcą, ale to jest naprawdę kwestia indywidualna. Koniec końców, jeśli miałbym teraz podsumować to, o czym dzisiaj opowiedziałem, to po pierwsze, temat tiebreakerów w grach planszowych nie jest wcale tak oczywisty, jak mogłoby się wydawać, bo z jednej strony nie każda gra planszowa powinna mieć tiebreaker, nie każda gra planszowa nawet musi mieć tiebreaker, bo przecież nie powiedziałem o tym w ogóle, ale mamy całą bardzo dużą rodzinę gier kooperacyjnych, w których tiebreakera w ogóle nie będzie. I nie będzie on w ogóle występować, bo nie ma tego aspektu kompetytywnego rywalizacji pomiędzy graczami. W niektórych przypadkach natomiast tiebreaker być powinien i on jest nawet niezbędny w sytuacji, w której gra ma charakter typowo konfrontacyjny i w której myślimy o tym, żeby gra służyła na przykład rozgrywkom pucharowym albo ligowym. Jasne, można też grać w ten sposób, że punktuje się remisy, tak jak na przykład w szachach, ale koniec końców przyjdzie konieczność rozstrzygnięcia zwycięstwa w jakiś inny sposób, niż tylko poprzez podsumowanie tego, kto ile zebrał punktów, bo może być znowu totalny remis pomiędzy graczami. Jednak jakiś sposób rozstrzygnięcia tej jednej konkretnej partii powinien w nich występować. Ale w innych przypadkach niekoniecznie. Teraz jeśli gra wpada do szufladki, dobrze byłoby, żeby był tiebreaker, albo po prostu autor uznał, chcę mieć tiebreaker, to niech to będzie tiebreaker z głową, niech to będzie też taki tiebreaker, który na końcu nie powoduje u graczy pewnego rodzaju zawodu albo poczucia, że w sumie przegrali albo wygrali totalnym fartem i nie czują z tego powodu ani dużej satysfakcji, ani też tym bardziej nie mają ochoty grać ponownie w grę w sytuacji, w której dopuszcza ona jakieś absurdalne rozstrzygnięcie na końcu. O tym, jakie są w ogóle rodzaje tiebreakerów, opowiem w ogóle w innym materiale, bo to jest też ciekawa kwestia. Na początku tego filmu wspomniałem, że o tiebreakerach chciałbym w ogóle nagrać kilka filmów i jednym z nich będzie między innymi także film, w trakcie którego chciałbym opowiedzieć o tym, jak wyglądają czasami sposoby rozstrzygania zwycięstwa, o absurdalnych pomysłach na to, jak te tiebreakery wyglądają i podać kilka przykładów tego, jak one z kolei wyglądają w ten sensowny sposób, kiedy raczej nie powinniśmy mieć zastrzeżeń do ich obecności w grach. W związku z tym to tyle, jeśli chodzi o te przemyślenia dotyczące tego, czy w ogóle w grach planszowych powinien być jakiś sposób na rozstrzyganie remisów, czy tiebreakery są w ogóle uzasadnione w grach planszowych. O innych przemyśleniach na temat tiebreakerów opowiem Wam już w innych filmach.
Jak zawsze, za dzisiaj bardzo, bardzo Wam dziękuję, choć na koniec mam jeszcze prośbę, a mianowicie, abyście i Wy podzielili się koniecznie swoimi spostrzeżeniami i uwagami dotyczącymi tego, czy dla Was tiebreakery w grach planszowych w ogóle są istotne, czy potrzebujecie ich w grach planszowych, czy może jest dla Was rzeczą oczywistą, że jeśli gracze remisują, to po prostu dzielą się zwycięstwem. Bo zdania są naprawdę podzielone i bardzo chętnie posłucham tego, co macie do opowiedzenia. Być może nawiąże się jakaś ciekawa dyskusja w komentarzach. Zapraszam też do innych filmów na Wojennik T V. Zajrzyjcie również na mój Facebook, na Instagram oraz na Twittera. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem.